Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo to uczciwa cena.
Siemka, witam was mordeczki w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście ToMaSs, słuchajcie. W poprzednim odcinku testowaliśmy nowy evencik Toxic Storm. Evencik, ocenka główna, no siedem na dziesięć podsumowując, nie jest jakiś wybitny, no ale te, może te skrzynki będą wybitne, bo jest to G cztery Skins Esport, dwadzieścia osiem dni potrwa to. Fajnie, fajnie to porobili. Jest tutaj tylko sześć osób, szkoda w sumie, bo mogliby zrobić jakiś konkurs sportowy jakiś dla każdego youtubera, no ale tak, jak, jak tam chcą, to co robią. Shelly oficjalnie trzydzieści dwa złote, słuchajcie, trzydzieści dwa złote każda skrzynka kosztuje, ale ty za trzydzieści dwa złote to na pewno naprawdę są duże szanse na kosy, ty ja tego się nie spodziewałem, że to jest taka zboostowana skrzynka. No okej, zobaczymy, czy nam dropnie jakaś kosa w tym filmie, już prawie dwie kosy nam dropły, ja pierdzielę, ale, ale widzowie stresik. Mm, trzydzieści dwa złote, prawie glowsy, kurde, musiały przelecieć, widzowie, nie wiem, milimetr i bym je miał, milimetr. Ja pierdzielę, no dobra. Myślę, że tych skrzynek nie ma co otwierać pojedynczo, bo to jest taka procentówka, więc po pięć otwarć otwieramy każdą skrzynkę po mm, dwadzieścia razy, myślę, będzie najlepszym rozwiązaniem. Drugi raz. A! Co się właśnie... Nie, nie, widzowie, nie. To się właśnie odwaliło. dwa tysiące dwieście ze skrzynki za trzydzieści złotych, widzowie. Dwie kosy. Dwie kosy. Powiem tak, aż muszę screena zrobić do miniaturki. Nie mam pytań, co tu się stało. Sprzedaj to. trzydzieści złotych kosztuje skrzynka. Ja pierdzielę, dwie kosy dropy. Co to są za skrzynki? Jeszcze raz otwieramy. Co tutaj się stało, widzowie? To jest chore, to jest po prostu chore, co się odwaliło, nie? Dobra, tu już nie będziemy mieć szczęścia, przechodzimy do kolejnej skrzynki, widzowie. Znowu cztery razy otwieramy po pięć. Pan Ginold, Ginold, no zobaczymy, która odda najlepiej, ale myślę, że tamtej już nic po prostu nie przebije. Tu też mamy kos, ale mamy również więcej kos. No po cztery takie otwarcie robimy każdej skrzynki, zobaczymy, czy jeszcze jakaś kosa nam wpadnie, czy coś lepszego. Na razie Ginoldzik, Ginoldzik tutaj nic na razie nam nie, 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 nie daje po prostu, nie? Ostatnie otwarcie Ginolda, no Ginold się yy, Ginold się po prostu nie popisał za bardzo. Kolejna skrzynka to jest skrzynka Next. Next, widzowie. Next to jest trzydzieści dwa złote. pięć razy otwieramy. E, oj, tutaj skrzynki są też naprawdę, skiny są naprawdę bardzo fajne. sto sześćdziesiąt złotych, słuchajcie. I Next już pięknie daje. Fajny profit. dwieście złotych na plus. Next to już widzę, że tutaj ma potencjał, ale zostały dwa, dwie, dwa, dwa otwarcie tej skrzynki, więc może jeszcze coś sypnie, syp, bo tam pięćdziesiąt złotych do przodu. Dobra, Next też nie jest zła. Aktualnie Next na, na drugie miejsce ląduje. Yy, no ale Ginoldzik słabo skrzynka, widzowie. Dobra, przechodzimy do kolejnej skrzynki, jest to skrzynka Pago.
Również jak i każda otwieramy po pięć i zobaczmy, czy Pago nam tutaj da jakieś tutaj przyniesie szczęście. Pierwsze otwarcie, widzowie, nic niestety nie przyniósł. Drugie otwarcie, no i mamy kosę. No i Pago dropnął kosę za tysiąc pięćset złotych. Pięknie, pięknie, Pago top dwa skrzynka, widzowie. Pago top dwa skrzynka, najlepszą kosę, jaką się dało dropnąć za zero przecinek zero siedemdziesiąt cztery procent. Naprawdę na tym odcinku strasznie dużo zrobiłem, strasznie dobre skrzynki. No i co, widzowie, idziemy do ostatnich dwóch skrzynek. Idziemy do ostatnich dwóch skrzynek, bo zostały nam dwie skrzynki do otworzenia. Skrzynka Bandura i skrzynka Hyper, więc Bandurkę sobie szybko obrabimy. Może Bandurka też dropnie jakąś koskę. No nie, koski nie ma. Widzowie, tutaj tak naprawdę, kurde, no nie sądziłem, że nam polecą w sumie te trzy kosy aż, bo to trzy kosy nam wypadły. Yy, a skrzynka kosztuje trzydzieści dwa złote, więc naprawdę gruby, słuchajcie, odcinek. No nie, Bandurka słabo. No i już ostatnia skrzynka, widzowie, ja już jestem zadowolony, bo zarobiłem dużo na tym filmie. Mm, a ostatnia skrzynka, widzowie, to jest skrzynka Ne-, y, Hyper. Skrzynka Hyperka, Hyperek sześćset złotych. sześćset złotych. Kurde, to nie Hyper, złą skrzynkę otworzyłem. Złą skrzynkę otworzyłem, dobra. Nie wiem, czemu mi się klikła jakaś inna. Tu jest Hyper, nie wiem, co to się odwaliło. sto sześćdziesiąt złotych Hyper, tu jest X-Ray, słuchajcie, tu jest X-Ray do dropnięcia. Ej, tu są już naprawdę grube skiny. Tutaj są już naprawdę fajne skinki. No, Hyperek tutaj fajnie jakbyś sypnął coś. Bym był zadowolony. No ale widać, tak czy siak jestem zadowolony, bo dropłem trzy kosy za trzydzieści dwa złote, więc naprawdę super. Dobra, ostatni raz sobie otwórzmy Hyperka i będziemy kończyć ten odcinek, widzowie. No, kończymy ten odcinek, widzimy się w kolejnym, siemanko.